Siemanko, chciałbym tylko powiedzieć jeszcze przed odcinkiem, zapraszam serdecznie o godzinie osiemnastej, czyli trzydzieści minut po tym, jak oglądacie ten odcinek, yy, na live na Twitcha. Yy, będą tam różne gry, także zapraszam serdecznie, bardzo mi na tym zależy i co? I zapraszam do oglądania. Na razie!
Witam w naszym słynnym teleturnieju. E, Co tu jeszcze powiedzieć? Przedstawiam was, e, wam naszych uczestników. Zaczynamy od pana po prawej.
E, witam, jestem, z- pochodzę z Mórz Karaibskich, e, moja I Q równa się zero i to chyba tyle.
Dobra. Następny pan.
Witam, jestem Oli, nawet nie wiem, co ja tu robię, w ogóle kaca mam i nie wiem, no, co ja tu robię. I co to jest w ogóle, ja nie wiem.
Okej. Okej. Okay. Pa, e, panią na środek. Halo?
<clears throat> To y, tak. Y, Zuza.
Mhm. Pani w, w fiolecie?
Dzień dobry, jestem Nari, przyszłam tu z siostrą i generalnie życzę wszystkim powodzenia.
Okej. Okay. Pani czerwonooka?
Właściwie nie wiem, co tu robię. Przywiozła mnie tutaj ta Zołza i zmusiła mnie tutaj, by być, więc tak, cześć, dzień dobry. No.
Pani w czarnym?
No to z Warszawy, jakże najsławniejszego miasta w tym kraju. Przybyłam tu wygrać to.
Mm.
Chyba ci się śni coś.
Mhm.
Zobaczymy.
Okej. Okay. Same dziwaki.
E, przepraszam za spóźnienie, e, masz.
Ciekawy, ciekawy.
E, Okej. To było bardzo dziwne. Niech się pan może przedstawi. Pan w, w czarną brodą?
E, jestem Żul Janusz, e, pochodzę spod Biedronki, e, przychodzę, aby wygrać. Harnasia.
Matko Boska, kurde, co to za ludzie?
A się masz pod sklepem.
Ale trzeba za niego płacić, a tutaj mogę wygrać.
Won pod sklep!
Dobra.
A to tam pod sklepem widziałam pełne butelki. Za darmo. Wyprzedaż. Niech pan zobaczy.
Pani się, pani się chwali czy żali?
Warszawa to bogate miasto.
Smakowała.
Darmowy alkohol dla wszystkich.
Panie, inflacja tak rośnie, że wie pan.
Mhm.
Coraz droższe.
Nikt o to nie pytał.
Okej, no to może przejdziemy do pytań. Zaczniemy od hmm, pani w czarnym.
Tak, to ja.
Pierwsze pytanie. Jaka jest stolica yy, Norwegii?
Panie, ja z Polski jestem, a pan mnie o Norwegię pyta. Kraków?
Błędna odpowiedź. Przechodzimy do następnej. A może do pana. Pan. Hmm. Jakie jest najdroższe wino świata?
Szparagi.
Poprawna odpowiedź.
Czy jak to? Ja mu pan zalicza mnie? Halo?
Spokojnie.
Bandyta.
No cóż, to już było szóste pytanie. Zacznijmy teraz, zacznijmy teraz siódme.
O, w końcu.
Może, może. Pani pod piątką.
A ma pan jakiś problem, że pod piątką?
Nie.
Właśnie.
Piątka, podobno złodzieje mieszkają.
A to nie jest ósemka?
No właśnie, co to ma być?
Ej, raz,
Właśnie.
Co to ma być, halo?
dwa, trzy, osiem.
To jest rasizm.
To jest ósemka! Jak to liczysz?
Pod piątką są wiedźmy.
No.
Zawsze
Złodzieje!
Ale proszę mnie obrażać.
Ty też jesteś taką wiedźmą.
stawia po imieniu, a teraz ma pan jakiś problem, że pod piątką?
Ja nie mam żadnego problemu, proszę, proszę mi...
On się do tego nie nadaje.
Ja się mogę z nią chętnie zamienić.
Chodź kobieto droga, zamień się za niego, bo po prostu chłop się nie nadaje do
Okej. E,
O, oczywiście.
tego.
okej, ciekawe. Skojarzyło mi się teraz, jak, jak, jak chcieli mnie
Pan
Co to ma znaczyć?
zabić.
tu na pewno pracuje?
Tak.
Słucham?
Pan tu na pewno pracuje?
Chłop się koleżankę.
Niestety tak.
To może pana wymienię.
Chodź, koleżanko, wymienimy go.
Co? E.
Zwolnić króla!
Halo!
Yy, Zwolnić prowadzącego.
Żolo!
Zrobić króla!
No i pani wraca na miejsce. Teraz pani ma
Żolo, jeżeli,
Zrobić króla.
numer osiem.
jeżeli wejdzie to, możemy
Przepraszam.
O.
już skończyć ten teleturniej, czy nie?
Ja jeszcze chcę, ja jeszcze chcę powiedzieć, że to,
E, możemy, możemy.
No to wódka mocy, proszę bardzo.
że i tak przy, przypadku... Ja to i tak zostałem przypadkowo zatrudniony, więc proszę mnie tutaj e, nie popychać.
Proszę nie wchodzić w kadr!
Halo, co to ma być za...
Dobra, koniec.
No. Proszę.
A więc y, takiego to.
Mm.
Okej.
Przepraszam, pani Żolo, może pan wrócić na miejsce?
E, czy, czy, czekajcie, bo mi mamusia dzwoni, czekaj. Halo, mamo? Nie no, mamo, jestem na teleturnieju, nie mogę teraz. No i jakie kurczaki? Ja z kurczaków żadnych.
No właśnie.
Proszę schować ten telefon!
Ja telefon, ja muszę z mamusią porozmawiać. No, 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 mamusia. Jak to dom się pali? Ja nie wiem. Dobra, pa, na razie. No.
Przepraszam. Gdzie jest pan z podjedynki? Proszę wrócić na miejsce!
Już jestem. Ale Ja, ja tylko byłem po ten, po ciężki sprzęt.
I proszę wrócić tego żula! Kto pozwolił na podłodze? To jest bardzo drogi sprzęt!
E, ty, wstawaj.
A, prze, przepraszam.
Halo, spokój.
Ale spokojnie, to, to jest bezpieczne.
<laughs>
Kogo utopił?
O, chyba mamy eliminację jednego zawodnika, czyż nie?
Aha, maruda. Marudzi.
Dobrze.
Tak, właściwie to pozbyli się prowadzącego i pozbyli się jednego zawodnika.
Proszę zająć swoje miejsce.
A więc bym powiedział, że wygrałem.
Tak się kończy teleturniej!
A więc wygrałem, tak?
Wracamy do turnieju.
Dziękuję.
To jest gra o przetrwanie, tak?
Dokładnie.
Ej, to Igrzyska Śmierci?
Proszę już o ciszę!
To są Igrzyska Śmierci? Okej.
Sama się zamknij.
Ty się zamknij.
Ty się zamknij. Nikt cię nie pytał o zdanie.
Ty się zamknij. Odezwał się, co ma kogoś tam spod Biedronki.
Pani Zuzanna, proszę schować. Dobra.
Już.
Dobrze, kolejne pytanie, jakże bardzo proste.
Daję pani.
Pani Roni,
Tak?
niech pani mi powie, ile lat, ile lat pracował ten stary prowadzący.
Ach, koło pięćdziesiątki zapewne.
No myślę, że tyle to lat nawet nie miał, więc ja mógł tyle pracować. Zła odpowiedź.
Kogo to obchodzi?
Koła ten to się już nagrywa? Koła, przerywamy program, żeby powiedzieć, że oni wszyscy są głupi i porwałem ich. I zapłaćcie pięćdziesiąt lajków, żeby wrócili, bo inaczej ich nie będzie. Rozumiecie czy nie? Dobrze, jak rozumiecie, to dobrze. I ma być pięćdziesiąt lajków, mówię wam teraz i tutaj i oficjalnie. Ich już nie ma, już ich porwałem, haha. Gustawa też mam. Więc subskrybujcie, lajkujcie w ogóle. Lajki i w ogóle. Dobrze, to pozdrawiam, na razie.